Powiat Pruszkowski planuje stworzyć budżet obywatelski. Właśnie ruszają konsultacje społeczne poświęcone temu pomysłowi.
Od dwudziestego trzeciego października ruszamy z tymi konsultacjami. Chcemy zapytać się mieszkańców, czy budżet obywatelski w powiecie jest potrzebny, istotny, a jeśli tak, to w jakiej formule? Na spotkaniach, na które zapraszamy wszystkich mieszkańców, prosimy o to, żeby oni się wypowiedzieli, w jakim mechanizmie ma funkcjonować właśnie ta partycypacja mieszkańców. Jest to niezwykle ważne, dlatego, dlatego że część naszych gmin z terenu powiatu pruszkowskiego posiada własne budżety, a powiat chce wprowadzić nową, innowacyjną metodę opartą o metodę równych udziałów zaproponowaną przez pana profesora Piotra Skowrona.
Przypominamy, że budżet obywatelski to szczególna forma konsultacji społecznej. Mieszkańcy zgłaszają projekty inicjatyw, które mają być sfinansowane z tego budżetu, a o tym, które zostaną zrealizowane, zadecyduje głosowanie. Nie wiadomo jeszcze, jaka kwota będzie stanowiła budżet obywatelski. Wiadomo natomiast, że prace nad pierwszym budżetem i głosowanie mają być przeprowadzone w przyszłym roku, a w dwa tysiące dwudziestym piątym nastąpi realizacja zwycięskich projektów.
Zapraszamy wszystkich mieszkańców powiatu pruszkowskiego na spotkania dedykowane właśnie nim, na których eksperci z powiatu pruszkowskiego, pani Ewa Stokłuska oraz pan Piotr Skowron, będą prezentowali różne metody i oraz formuły konstruowania budżetu obywatelskiego. Drodzy mieszkańcy, wypowiedzcie się, jaka formuła w powiecie pruszkowskim będzie najlepsza.
Harmonogram konsultacji w gminach można znaleźć na stronie Powiatu Pruszkowskiego.